Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku. W odcinku wyjazdowym. Widzieliście, nie będę tego ukrywał. Przed chwilą wróciłem ze zlotu Odyńców, wykąpałem się mniej więcej tam na bazie i nie zostałem ze wszystkimi do końca, bo czas niestety mnie trzyma dosyć mocno, a muszę jeszcze zrobić zakupy. Tylko jedną rzecz odwaliłem. Nie wziąłem zapasowych butów. Umyłem te ile mogę, ale kurde, z takimi dziurami będę łaził. Jeszcze z jakimiś centkami po farbie. No cóż. Bilet mam wykupiony tylko i wyłącznie z plecakiem, z tym bagażem podręcznym. dwadzieścia na trzydzieści na czterdzieści centymetrów, dosyć mało, a muszę trochę rzeczy zmieścić, dlatego znalazłem, w Isku są takie dosyć małe worki próżniowe, zasysane odkurzaczem, żeby skompresować sobie ubrania i po te worki właśnie skoczę. Jest, ja chcę czterdzieści na sześćdziesiąt, bo jak złożę na pół, to będzie czterdzieści na trzydzieści, czyli w sam raz. Dwie sztuki za dwadzieścia dwa złote. Pasuje. Był lekki teleport w czasie i należą wam się wyjaśnienia dlaczego. Jest w tym momencie druga dwadzieścia. Ja z tamtego Iska biegiem przyleciałem tu do domu, zmontowałem film, wrzuciłem go jeszcze, żeby się wrzucił na światłowodzie, bo jest niedziela, godzina trzecia, a film jest na czternastą. Także nie można tutaj zawieść. Natomiast tak, spakowałem się próżniowo, spakowałem sobie plecak, spakowałem laptopa, spakowałem kamerę, nic więcej, Kir- kilka par majtek, kilka bluzek, koniec. Generalnie praktycznie absolutny minimum. I o piątej czterdzieści zamykają mi bramki, a ja mam dwie godziny do lotu, także też muszę się w miarę streszczać, stąd też ta przerwa w nagrywaniu. Plan jest taki, żeby Mazdę zostawić pod lotniskiem. Parking będzie kosztował stówę, a paliwo, zaangażowanie kogoś, żeby mnie zawiózł, przywiózł, potem odebrał, zupełny bezsens. Lepiej mieć po prostu tutaj samochód. Zaparkuję, to jest złomek, nikt tego nie okradnie, nawet foteli z tyłu nie ma, więc będzie wszystko, mam nadzieję, w porządku. sto cztery złote sprawdzałem na tym oryginalnym P dwa, bo o tej godzinie nie chcę gdzieś tam w prywatne się mieszać. Kolejny termos z kawą. Dobrze, że ja tyle ich mam, bo nie nadążam tego myć. Przyda się na pewno, bo kolejna nocka będzie nieprzyspana, o której czwartej czterdzieści realnie licząc, bo Mazda za szybka nie jest. Piąta trzydzieści pięć zamykają mi bramki. Myślę, że się wyrobię. Trochę mi brakowało takiej spontaniczności i trochę takiego wariactwa. Tym bardziej, że w tym momencie jest czwarta trzydzieści pięć. Ja powinienem być na tym pierwszym sprawdzeniu. Według tej karty pokładowej wiadomo, że oni tam dają długi dosyć zapas, ale ja mam jeszcze dziesięć minut drogi. Zjechać w prawo mam. Dobra, słucham się, będę grzeczny i zjadę w prawo, jak mi każą. Dajcie mi tu bilecik. Dziękuję. Ale zimno, minus dwa stopnie, Mazda zaparkowana. Biegnę, terminal A, tyle wyczytałem z biletu, a resztę będę musiał szukać gdzieś tam.
Terminal A znaleziony. Jeżeli nie będzie kolejki, a tej kolejki nie ma, to myślę, że bez problemu zdążę. Tak, kurde, jestem w domu. Nie ma praktycznie nikogo. No i zdążyłem. Pokręcę się trochę tutaj, udając, że oglądam jakieś perfumy, bo już dostałem opieprz za nagrywanie, ale nie chciałem się bawić w audytora, bo to na tej publicznej części było. Mówię, dobra, śpieszy mi się. Ale generalnie przez to nagrywanie to mnie ze dwa razy cofnęli na rentgenie, laptop wyciągnąć, wszystko pojedynczo, dwa razy przez bramkę, jeszcze mnie naznaczyli, także nie wiem, czy to przez nagrywanie, być może po prostu przypadkowo mam pecha.
Direct attention the cabin crew as they demonstrate the safety features of this aircraft so that in
Takim oto sposobem po dwóch godzinach snu znalazłem się w Londynie. No i tu się zaczynają lekkie schody, bo teraz muszę się jakoś dostać do Piotra. Oni są na kopaniu, więc nikt pode mnie nie podjedzie, a plan był taki, żeby Odyn po mnie wpadł. Odyn, żeby mi pomóc, wysłał mi taki cały film instruktażowy, sześciominutowy, z której stacji do której jechać i tak dalej, gdzie kupić bilety, żeby to wszystko sobie ogarnąć. Problem jest taki, że już pierwszy bus tutaj się wykrzacza, jest jakiś remont linii i są busy zastępcze w zupełnie inne miejsca, po drodze Angel pewnie ogarnie, ja nie bardzo. Natomiast, no nie po to jest Google, żeby kurde jakieś filmy oglądać i jak się coś wykrzaczy, to stać i nie wiedzieć co zrobić, trzeba znaleźć trasę alternatywną. Tak jak teraz widzicie, mam do wyboru parę różnych linii, którymi mogę jechać i jest albo bus siedem pięć siedem na początek, albo National Express A jeden. I wszystkie kosztują tyle samo, mniej więcej okolice trzynastu czternastu funtów. Pytanie, który pierwszy zlokalizuje? Niech będzie National Express. Trzeba jeszcze ogarnąć bilety, to też jest dosyć ważna rzecz. Gdzieś może w środku były jakieś biletomaty. Okej, to by było chyba na tyle. Załapałem się na jakiś wcześniejszy, bo godzina jeszcze nie ta, ale bus jest na tyle pusty, że mnie wpuścili. Tą drogą się bardzo dużo w życiu najeździłem. To jest autostrada A jeden albo M jeden, jakoś tak. No, obwodnica Londynu, chociaż to już jest chyba ta strona... Nie, jeszcze chyba nie. Jeszcze nie jest po stronie czystego transportu. I za każdym razem, jak gdzieś człowiek widział ten znak ciężarówką, to to był taki strach, jakby człowiek diabła zobaczył, bo mandaty były okrutne. Nie udało mi się na szczęście nigdy tam wjechać, ale zawsze przed tym wszyscy straszyli. I tym busem chyba wjadę dopiero za tą strefę, gdzie nigdy w życiu y, się nie dostałem. Koniec podróży kołowej, teraz gdzieś trzeba ogarnąć płatności za metro. Jest to wszystko tak banalnie proste zrobione i tak uproszczone, że naprawdę ciężko się gdzieś tutaj pogubić. Nie można powiedzieć, bo to wszystko ma jakiś taki swój klimat. Jak się tutaj jest, to jak w jakimś filmie. Ja tak w życiu raz byłem tylko w Londynie, Anglię gdzieś tam zwiedziłem tylko i wyłącznie z autostrad, a centra właśnie zawsze omijałem. I teraz mogę to nadrobić.
Northern Line, the
Jechałem tym metrem i nagle usłyszałem King's Cross Station. Przecież King's Cross to jest ten wielki ceglany dworzec, gdzie tamten pociąg z Harry'ego Pottera przyjeżdżał. I kurde, muszę faktycznie wyjść, zobaczyć, złapać internet, czy to to miejsce. Nie spieszy mi się, bo chłopaki i tak będą dopiero za dwie trzy godziny. Dobrze trafiłem, dobrze kojarzyłem nazwę, ale żeby stać w takiej kolejce po zdjęcie, to nie. To jeszcze mnie nie powaliło do reszty. Wygnali mnie przed chwilą za linię, nie można wchodzić, musi być keep, keep clear. Natomiast co, pojedynczo nawet wpuszczają. Jest barierka, ciekawe czy to płatne jest. No zrobili sobie atrakcję turystyczną, nie powiem. Trzeba wracać, bo wam się nie chwaliłem, ale mam dwanaście procent baterii. Żadne ładowarki U S B tutaj nie działają, te publiczne, no bo wiadomo, to wszystko wyłamane. A jestem na tyle mądry, że nie wziąłem sobie przejściówki, więc nawet jakbym chciał swoją kostkę podłączyć, to nie mam gdzie. Problem jest taki, że jestem po drugiej stronie Londynu i nie bardzo po tej, po której bym chciał być, bo są dwie stacje, które się nazywają Tottenhamon, tylko że się kończą inaczej i trochę mi się pomyliły. Także teraz jestem na północy Londynu i mam sześć procent baterii. To nie rokuje zbyt dobrze. I z powrotem na dół i kolejna godzina tym metrem. Masakra, ja wam nawet tego wszystkiego krok po kroku nie relacjonuję, ale się uczę, w którą stronę metro jedzie, w którą zawraca i tak dalej. Także powoli się człowiek nauczy i będzie wiedział. Odnalazłem się. piętnaście minut przede mną jest wejście do fioletowej linii metra, czyli tej Elizabetki, którą już dojadę do finalnego miejsca. Natomiast obrazek za mną już chyba bardziej brytyjski być nie może. Przede mną w sumie też flagi brytyjskie, piętrowiec, nawet nie wiem gdzie jestem, nie mam telefonu, no mam trzy procent baterii i chcę sobie to zostawić do szybkich płatności. Dlatego na tych mapach trochę pobłądziłem, no bo jednak idąc po mapie gdzieś tam i tych schematach, nie znając Londynu, można się trochę zakręcić. I to jest ten Tottenham, którego szukałem, a nie Tottenham Hale, bardzo dobrze. To już są okolice tutaj Piotra. Ja dokładnie nie będę pokazywał, gdzie mieszka. Kawał żurawi, jakby nie patrzeć. dwa procent baterii mi zostało. Idę tylko tam szybko, bo muszę skonfigurować cały film i całą resztę tych wszystkich miniatur i tak dalej. A została mi niecała godzina. Ten laptop to najlepsza rzecz, jaką ostatnio kupiłem. Myślę, że się nikt nie obrazi z tego, że korzystam sobie ze stolika. Ale kurde, co mi się z rękami dzieje, to skórę mam całą popękaną, wszędzie pęka sama z siebie, nawet tu na złączeniu. Co to mnie się dzieje ostatnio? I jeszcze się uwaliłem dodatkowo. Cztery godziny tułaczki po Londynie, pięć prawie w sumie. Ajajaj, nie wyszło mi to najlepiej. Ekipa utknęła w korkach i to czterdzieści ponad minut, dlatego skoczyłem sobie do pierwszego sklepu i pierwsze dwanaście funtów poszło. Tridil Meal, jakaś woda, szczoteczka do zębów, pasta, jakiś żel i tak dalej. Wszystko najtańsze, najmniejsze.
Yy, mało tego, mam szczoteczkę dla dzieci od trzech do pięciu lat, bo kosztowała tam funt coś, a tak to były tylko w trzypaku za ponad sześć funtów za szczoteczki do zębów. No po co mi trzy szczoteczki na trzy dni? Bez sensu, takie coś wystarczy. I to tyle, więcej nie kupiłem, dwanaście funtów tutaj widać. No wiadomo, jeszcze ta buteleczka wody za osiemdziesiąt pięć pensów. Już go widzę, wy go nie widzicie, bo ja nie mam w ogóle zooma w tej kamerze.
YouTuber, YouTuber.
YouTuber.
Dzień dobry na angielskiej ziemi.
Dzień, dzień dobry. Jak tu pięknie.
Fajnie, nie? Chociaż troszeczkę, troszeczkę w tym, w cieniu zimno.
Bardzo mi się tu podoba. Zimno, no. Ja jak siedziałem na laptopie, to było bardzo zimno.
Dzisiaj jest, dzisiaj jest trochę zimniejszy dzień, ale ogólnie jest bardzo ciepło.
Aha.
Ogólnie jest bardzo ciepło.
Masz jeszcze coś do powiedzenia?
Będę ci musiał oprowadzić i tak dalej, i tak dalej, to, to, to wiesz. Żebyś wiedział, gdzie nie narobić w kącie.
Wczoraj tak trochę nieładnie, trochę chamsko ten film urwałem, ale e, gdzieś tam, wiecie, nie będę od Piotra z domu nagrywał, to raz, a dwa, że wypakowywałem się i tam ogarniałem wszystkie te rzeczy po podróży i tak dalej. Dzisiejszy dzień, mam nadzieję, będzie troszkę ciekawy, coś się będzie działo. Tamizy prawdopodobnie nie będzie, ale to się...
Będzie, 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 będzie.
Będzie tylko na oko, czy z wykrywaczem?
Będzie na oko.
Będzie na oko, no bo...
Pojedziemy na centrum Londynu, żeby Kubie pokazać Tower Bridge, Tower Hill, tamte zamki, te wszystkie jakieś budynki, centrum, żeby pospacerować. Spotkamy się z Mańkiem. I koło godziny piętnastej, koło godziny szesnastej będzie najniższy stan wody. To pojedziemy, to pójdziemy na ten, na tą północną stronę Londynu, gdzie można tylko i wyłącznie na oko szukać. Znaczy można się wspomagać detektorem, ale w ogóle ani nie można scratching, ani, ani kopać, ani nic takiego, nie?
Okej. Ale ty wyglądasz jak taki prawdziwy Angol teraz. Elegancko ubrany, z pieskiem na spacer. Ty, kurde...
A ty wyglądasz jak zwykłe bydle.
Jak zwykle, nie? Nic się nie zmieniło. Co to się z kolegą tu dzieje?
No. Nie, specjalnie, specjalnie na miecz to kupiłem i mam tylko ciuchy na tamizę i takie, więc...
Bo ty też tylko z plecakiem, jak ja.
No tak, dokładnie, żeby było taniej o te osiemdziesiąt złotych.
Jedziemy do Mańka i ja tak wczoraj sobie płaciłem beztrosko i nic mi nie przychodziło. A na wieczór do zapłaty za metro jedenaście funtów. I to metro wcale nie wychodzi tak tanio wtedy już. jedenaście funtów. Odyn mówi, że tu nieraz stówę to dziennie potrafi zejść na takie metro.
No z dwie dychy jak jadę na, tam na Q czy coś takiego.
Także myślałem, że to będą jakieś grosze typu płać pięć złotych za przejście i jeść, a jednak oni wszędzie sczytują, gdzie wchodzisz, gdzie wychodzisz.
Maniek mi powiedział, że jest taka opcja, że tydzień za pięćdziesiąt funtów metrem. Że sobie wykupujesz jakąś taki, taką usługę na, na tym Oyster, bo oni mają to w tym Oyster.
Nacisnąć. Piękny, piękny będzie vlog z jeżdżenia metrem.
Pozwól ludziom wyjść.
To, to naprawdę piękny film. Zapraszam do środka.
I gdzie Maniek jest już?
Maniek jest w barze za London Bridge. Nie London Bridge, tylko Tower Bridge.
Za London Bridge. Tower Bridge. Dobrze. Piękny Tower Bridge. E, widoki bardzo ładne, ale stan wody cały czas wysoki, dlatego najpierw jakieś żarło pewnie będzie z Mańkiem i...
Browar, a nie żarło.
O, matko, matko. Kto by to pomyślał? No, takie centrum, no każdy skrawek ziemi gdzieś tam zagospodarowany. Wszystko jest tak skrupulatnie gdzieś tam... No nie wiem, jak to ująć. Brakuje mi słowa, bo mało książek czytam.
Ja tylko podpowiem, że trzeba uważać, trzeba uważać na stolce.
Trzeba? No psy nie mają tutaj lekko.
No nie.
W lato to już w ogóle łapki parzą.
Witam serdecznie.
Formalnie.
Maniek, od Lublina my się nie widzieli.
No, dawno to było. Dwa lata.
Kurde.
Dobra, dawaj ślimak, no.
O!
Jaki plan? Macie jakąś coś?
Bar.
Mamy.
Tam. No to idziemy tam.
Tak, idziemy do baru, a później zobaczymy. Pozwiedzamy Tamizę.
No to idziemy.
No, jak turyści.
Co to ciekawego?
To jest ten ostatni Rzymek z Tamizy.
Rzym z Wandsworth.
Ale jak ładnie wyczyszczony.
On nie jest wyczyszczony, on tak wyszedł z
On
On taki był.
czarnego mułu, no.
tak wyszedł? To wygląda pięknie. Ja dostałem kolejną babę na wózku i mam jeszcze co?
Halfpenny.
Łódeczkę. Halfpeniacza.
Zobaczysz go w świetle takim dziennym, jak on wygląda.
Może mnie przepuszczą na lotnisku. Jak nie będę szmuglerem.
Nie no, bosko.
On jest, kurde.
To jest najpopularniejsze zejście na Tamizę. Już mi chłopaki mówią, żeby nagrać najpopularniejsze zejście na Tamizę.
No i tutaj możesz sobie zrobić sweet focie w takim nietypowym miejscu, bo mało ludzi tutaj schodzi z turystów. Trzymaj się.
O, na razie, na razie jeszcze nie ma gdzie łazić.
Jak nie ma?
Jak nie ma, chłopie? Zaraz monety znajdziemy.
Człowieku, ja już bym, ja już bym tu zaczął od razu.
Od razu?
No jak?
A nie, no faktycznie już się odsłania, no.
Zobacz.
Mamy challenge'a, pierwszą monetę. Proszę, już jest, już jest w grze blok do odkrywania wszystkiego.
Masz tu kawałek fajki.
No dobra.
Ej, nie no, fajne to jest. To się ogląda tak przeciętnie, ale szuka się naprawdę fajnie na oko. Sama świadomość tego, że tu może być wszystko. Na przykład tu coś się błyszczy. Piękna śruba z nierdzewki.
Śrubeczka.
Tu masz zęba starego, chodź, zobacz.
Pokaż starego zęba, ale ludzki czy...
Wyjdzie, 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 wyjdzie.
czy, czy nie ludzki?
Wyszedł. Wyszedł zaraz koło śrubki.
Ja szukam jakiejś monety.
Dobra, pierwsza moneta challenge.
Tu masz, o, tu masz dwa gwózdki, miedziane gwózdki. I tu masz szpileczkę od razu.
O, szpilka fajna. Czekaj, to ja.
Podejmuj, podejmuj, jakie ładne. Chodź Maniek, zrobię ci miejsce z kamerą. Albo z drugiej strony.
Patrzcie to, zrobiliśmy sobie challenge, kto co znajdzie na oko. A Odyn znalazł jakiś łańcuszek.
Będzie to srebro czy nierdzewka? Chyba nierdzewka niestety.
O nie!
I to, i to jest baba na wózku.
Ja tam ołów.
Patrz, jest baba! Typowo.
Przegrałem. No.
Jest!
Typowo jest baba.
Halfpenny! Ja biorę ołów, bo to w cenie.
No, ja się też nagram.
Jedynie jakiś kawałek szkła. Skubaniec cztery monety już Odyn trafił. A my z Mańkiem nic. I znaleźć nie możemy. I jedyne co to chyba kawałek fajki znalazłem. Nie mam oka jakoś do tego. Wykrywaczem jutro spróbuję to. Może coś więcej będzie. Proszę, jaki ładny kawałek. Cudowny. <laughs>
Ja takiego nawet nie zauważam.
Nie, tu jest, tu jest złe miejsce, bo tu jest żwir. Butelkę.
Kolejne fajki? W którym miejscu są kolejne fajki?
Tu masz jedną?
Dobra, o, tu jest grzeblak. Żeby ją gdzieś tam wydobyć jakoś.
No. A
W jakiś sposób.
tu masz drugą, widzisz, jak jest wciśnięta? I zaraz koło tego jest kilka obiektów takich, które wystają z tego mułu.
No widzę. Tylko trzeba tak, żeby jej nie popsuć. Dookoła ładnie okopać.
Patrz, ile gwozdków.
O, i ja mam monetę.
Ma monetę, manie!
A z tej fajki to niestety, ale tylko taki kawałek. Bez tego obucha, czy jak to się tam nazywa. Tu gdzieś mi się zaraz śrubka rzuciła miedziana. O, proszę, jak ładnie. Osadnik to by miał tu co robić. Przed chwilą też kawał miedzi musieliśmy zostawić. Jest, proszę. Ale malutki, ale jest fajka. Można przepłukać jak na filmach. Jest mały ten obuszek, nie wiem jak to się nazywa. No chodź, no zobacz to, znajdziesz, zobaczysz.
O, jaki, jaki pierścień!
Jaki wielki.
Ale koło w ogóle ten!
Koło za... Ja na początku myślałem, że dwa ktoś wyrzucił.
Ale śliczny.
O kurde.
dziewięć dwa pięć widać, sygnet.
Jest, no.
<laughs>
<laughs> Może i z monetą przegrałem.
Chodź, Maniuś, zobaczysz.
Chodź, Maniuś.
Idę, idę.
Zobacz.
Jo!
Jest próba, jest, jest próba, no.
Srebro!
Srebro, no.
Kto to znalazł?
Ale w ogóle, no on, ale z jakim kamieniem pięknym.
Gratulacje. No pięknie.
Jest suwen, suwen, suwenir z Tamizy, dziewięć dwa pięć.
Proszę, proszę, możesz, powiem tak. Powiem tak.
Oj, nie wyjdziesz za mnie, nie wyjdziesz za mnie.
Żartowałem. Ale też moja pierwsza monetka. Tym razem, ło, przerdzewiała, brzydka, szkoda brać, bo nie mamy torby na znaleziska. Na razie koniec tamtej miejscówki, zmieniamy całkowicie brzeg na jakąś żółtą strefę, gdzie szukać z wykrywaczem nie wolno. I można z wykrywaczem?
Można, ale nie można kopać.
Nie można kopać. Okej, czyli duża szansa na oko coś znaleźć tak po prostu. No, mamy jeszcze kupę czasu. Miejscówa numer dwa na filmie, w rzeczywistości numer trzy.
Opla.
Dobra, no to hopla. Tu tylko trzeba uważać potem na łańcuchy, bo są w poprzek przewieszone. Ja po prostu mam, wiesz, do współczesnych rzeczy oko.
Ale no widać, że jest pierścionek, ale jest syfiaty niestety.
Tak, syfiaty, ale jak się mignął pięknie. Hyc, drugi. O, no niestety. Chociaż srebro może chociaż?
Dzwonimy do prokuratury. Daj mi na chwilę.
Trzymaj, masz, bo ja nie mam rąk.
E, leciutki jest.
No tandeta, ale może chociaż sreberko pozłacane było.
Nie, to jest syfiks.
Syfiks, ale dwa. To już mnie cieszy.
Ma, patrz, jakie ma próby w środku, ale coś tam.
No cóż, mogło być złoto, nie ma.
Ale fajnie.
Ale są dwa.
<laughs> Dobra, trzeba go oddelegować już.
Jest klimat, tylko się nie poślizgnąć, bo to wszystko w mule.
Koniec poszukiwań, teraz jakieś zwiedzanie. Jedziemy gdzieś pod Big Bena. Z buta już idziemy trochę czasu, jeszcze trzydzieści pięć minut gdzieś tam zostało do Big Bena. Ale się metrem skoczy. Tego metra to już i tak dzisiaj było za dużo, to widzimy się tam. O, ładne. Ładne. Dobra, no my tu połazimy. Coś ciekawszego, wszyscy już to widzieli. Kolejne na kamerze to robi wrażenie tylko w realu, na kamerze już nie.
Nagraj ludziom.
Nagram, dobrze, pięknie jest. Autobus już nie jest czerwony. Co to za popelina? Big Beny. U nas tak walczą o te przejścia dla pieszych, a tutaj każdy łazi gdzie chce. Londyn, wielka aglomeracja i nikt na to nie patrzy. Święty spokój jest i, i można. Czerwony autobus piętrowy też będzie zaliczony, ale zupełnie inny Londyn. Jak się tak kawałek przejedzie, to cał-, całkowicie inna, dokładnie, całkowicie inna, no nie wiem, odczucie, bo nie wiem, jak to inaczej nazwać.
Ludzi pracy, a nie turystów. Inne powietrze od razu, nie? <laughs>
Ja, ja z łobuzami nie będę tam z tyłu siedział na ostatniej ławce, tak nie, nie można.
Musimy jajecznicę zrobić.
Tu jechaliśmy tym, zanim do Mańka przyjdziemy i to jest,
Pomoże? O, czekaj. Ja sobie jeszcze chcesz tego piri piri?
A możesz mi zrobić, no.
to jest jedyne ujęcie, które tutaj będzie, bo łapy ubrudzę sobie konkretnie.
Co to kurde jest jaka puszka?
Smacznego.
Zobacz to. Dlatego się, dlatego się na Tamizie to teraz znajduje.
Nie w tą stronę. Pojedli to właściwie ten odcinek można zakończyć u Mańka, bo my tu już dobre dwie godziny sobie oglądamy wszystkie gdzieś tam znaleziska, katalogi i ja wam chyba...
Będziesz, będziesz jechał za niedługo tam, gdzie to wisiał.
I, ja wam chyba jeden... O, to sobie muszę kupić. Nie wiedziałem o istnieniu takiej książki, Gramatyka monet rzymskich. Kopnął mnie w dupę.
Kto?
Kto?
Ładna, nie?
Ładnie.
O, czekaj, ty.
Ale wracając do tematu książki, muszę sobie taką kupić, bo tematyka tych monet rzymskich jest ciekawa.
Na własne ściany.
Ja mam ze dwa katalogi w życiu i w języku polskim jest ich bardzo niewiele.
Z złej strony. Z złej strony masz go.
A tutaj to już w ogóle można by pięć odcinków nagrać o tym.
No mówiłem, po co będziemy jechać do British Museum, jak ja ci tu pokażę fajne rzeczy.
No. Nie no, jest tego naprawdę. Ile fibulek. Tu w całości jakieś takie ładne.
No zobacz.
Drobniutkie.
Zaraz zobaczę, czekaj.
Ile hamerków, wszystkiego. O, i to jest dobry moment, jak mnie widzicie, żeby się z wami pożegnać i zakończyć ten odcinek. Także widzimy się w następnym. Na razie.